Witam Was w kolejnym odcinku Historii w Muzeum Pancernym w Kłaninie. Dzisiaj ponownie o naszym najciekawszym, a właściwie najlepszym eksponacie, o jedynej panterze w Europie Środkowej. A dokładnie o warstwie ochronnej nazywanej cimeritem. Warstwie, która miała chronić pojazdy przed minami magnetycznymi, które nomen omen produkowali tylko i wyłącznie w czasie II wojny światowej Niemcy. Tak więc sami zabezpieczyli się przed środkiem walki, który produkowany był wyłącznie w tym kraju. Ale oczywiście masę takich zdobycznych min użytkowali również Rosjanie. Tak więc często takie miny magnetyczne mogły się znaleźć na pancerzu czołgu niemieckiego. Jako że rodzaj cimeritu i jego sposób nakładania jest charakterystyczny dla każdego pojazdu, charakterystyczny dla każdego producenta serii produkcyjnej i nawet typu pojazdu produkowanego przez jednego producenta, ale w różnych okresach wojny. One się oczywiście zmieniały. Ten rodzaj faktury, która jest nałożona na naszej Panterze, to rodzaj faktury, jaki oryginalnie znajdował się na tym pojeździe. Oczywiście można znaleźć w literaturze fachowej, że taka warstwa nakładana była na wczesnych Panterach A bądź też Panterach D produkcji Demaga, a następnie na Panterach G produkcji zakładów MAN bądź MNH. Jeżeli chodzi o Zimmerit, który znajduje się na naszej Panterze, to jest dokładnie taki Zimmerit, jaki oryginalnie stosowany był na niej, bo możecie sobie spojrzeć dokładnie w tamtym miejscu, że został kawałek oryginalnej powłoki antymagnetycznej, a jednocześnie cały ten pancerz jest też oryginalnym z tego dokładnie egzemplarza Pantery A. Co do tego oczywiście nie mamy najmniejszych wątpliwości, jako że Pantera A ma swój charakterystyczny model jarzma kulistego, stosowany już od końca roku 1943, może nie w początkowych seriach produkcyjnych Pantery, ale już tych środkowych w całości było takie jarzmo kuliste stosowane. No, ktoś mógłby zarzucić i powiedzieć, a być może był to pancerz z Pantery G. Nie mógł być, ponieważ są inne kąty nachylenia pancerzy bocznych, a tutaj ten pancerz, który znajduje się dokładnie w tym egzemplarzu, jest oryginalny z kątem nachylenia charakterystycznym dla czołgów produkcji środkowej, czyli Pantery A. Prawdopodobne jest też, że zakłady MAN bądź MNH stosowały również taki rodzaj cimeritu w tych wcześniejszych seriach produkcyjnych przed wejściem do użycia Pantery G, jako że widziałem osobiście zdjęcia jednej z panter stosowanych, a właściwie użytkowanych w pierwszej dywizji SS, dokładnie z takim wzorem cimeritu.
Wiemy również, że Zimmerit w czasie wojny przechodził pewne ewolucje, ponieważ uszkodzone bądź też ubytki w powłokach Zimmeritu naprawiane były także frontowo. Mamy na to naocznego świadka, właściwie chłopca, który jeszcze jesienią 1944 roku nakładał takie warstwy Zimmeritu na pantery stojące w okolicach Morawicy, czyli te, które stały tam od października do stycznia 1945 roku, były remontowane i również przez załogi żołnierze bądź też dowodzący 16. Dywizją Pancerną zdecydowali, aby lokalni ludzie zostali wykorzystywani do nakładania tego typu powłok. I jak relacjonował jeden z świadków, przyszedł i nakładali specjalny gips na czołgi. Najprawdopodobniej oczywiście mieliśmy do czynienia z oryginalnym Zimmeritem, a chłopiec po prostu nie miał pojęcia, co to za powłoka, dlatego też kojarzył to z gipsem. Dzisiejszy świadek wciąż żyje. Musimy z nim koniecznie nagrać wywiad, tak aby mógł potwierdzić fakt nakładania powłoki Zimmeritu na froncie. Tak więc ten rodzaj właściwie powłoki, rodzaj, jaki jest nałożony na naszej panterze, jest dokładnie zgodny z prawdą historyczną, czyli z tym, co zostało najprawdopodobniej w 1944 roku w fabryce na ten pojazd nałożony, bądź jest to frontowa modyfikacja, choć nie sądzę, aby ktoś nakładał Zimmerit na cały pojazd, bądź też nakładał inny rodzaj, bądź też kładł inny rodzaj Zimmeritu, właściwie innym wzorem, aniżeli był on nakładany na całym pojeździe, choć to też jest możliwe. W przypadku naszej Pantery udało nam się również dotrzeć do oryginalnej receptury przygotowania tej pasty przeciwmagnetycznej, a właściwie po wielu latach poszukiwań i po bardzo skrupulatnym researchu udało nam się znaleźć tę właściwą recepturę na ten rodzaj powłoki, który nakładany jest na nasze pojazdy. Jako że wcześniej korzystaliśmy z tych receptur, które publikowane były w różnych czasopismach, czy też są dostępne w internecie, ale ta receptura, która się tam znajduje, jest recepturą częściowo nieprawidłową, ponieważ proporcje zastosowanych materiałów są niewłaściwe. Nam udało dotrzeć się do tej oryginalnej receptury i w tej chwili ten Zimmerit, który zastosowaliśmy na naszej Panterze, jest niemalże niezniszczalny. Jest on bardzo twardy, bardzo mocno przylega, nawet uderzanie czy uszkadzanie, próby uszkodzenia go młotkiem spełzną po prostu na niczym, ponieważ on bardzo mocno się trzyma.
Twardość tej powłoki jest również bardzo zadowalająca i myślę, że taki Zimmerit byłby w stanie przetrwać nawet w warunkach oddziaływania środowiska zewnętrznego przez wiele lat, co zresztą widać było na naszym sztugu, że jeszcze cząstki tego Zimmeritu pozostały do 2019 roku, kiedy pojazd był wydobywany. Tak więc jest szansa, że taki Zimmerit już przygotowany dokładnie według tej oryginalnej receptury, którą w tej chwili zastosowaliśmy, przetrwa być może do kolejnych wieków. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka Historii w Muzeum Pancernym w Kłaninie.